Witam ponownie. Aktualnie widzimy, że kolejny tydzień na, na rynku polskiego złotego w stosunku do euro jest rynkiem tak naprawdę wahania. Jeszcze musimy poczekać na zamknięcie tej tygodniowej świecy, którą tutaj widzimy, która aktualnie jest świecą doji w niedzielę wieczorem, aczkolwiek póki co wygląda na to, że rynek stanął w miejscu i nie ma siły, aby iść dalej. Na wykresie dziennym mamy nawet formację podwójnego szczytu. Co bardzo ciekawe, ona utworzyła się na poziomie dwadzieścia trzy i sześć. Cienie lekko naruszyły ten poziom, co, co dodatkowo potwierdza ten sygnał. Aktualnie cena porusza się między przedziałem wsparcia czternaście i sześć, czyli około ceny cztery piętnaście za euro, a właśnie cztery dwadzieścia. Tutaj trzeba poczekać na rozstrzygnięcie tego właśnie zawahania. Albo będzie wybicie do góry, albo będzie wybicie w dół i atak ponowny na wsparcie na poziomie około cztery zero osiem za euro. Osobiście uważam, że bardziej prawdopodobne są jednak spadki. Na dolarze widać dużo, to jest wykres dzienny, widać dużo większą presję podażową. Mamy bardzo silny sygnał płynący ze świec w postaci spadającej gwiazdy. Tutaj widzimy, mamy lekki cień na dole, aczkolwiek dalej sygnał jest, jest istotny. Dodatkowo utworzył się tuż pod poziomem trzydzieści osiem i dwa. No i na kanale, który wysrysowaliśmy sobie tydzień temu. Dodatkowo na wykresie tygodniowym widzimy, że jest to bardzo solidna podaż. Jeżeli tak się zamknie, będzie bardzo silny sygnał sprzedaży. Na wykresie franka szwajcarskiego widzimy, że cena kształtuje się w dolnym ograniczeniu kanału cenowego, który wyrysowaliśmy sobie tydzień temu. Także utworzył się podwójny szczyt, jak tutaj widać, i również jest spadająca gwiazda, pozwolę sobie powiększyć. Fakt faktem jest ona popytowa, ale mimo wszystko wydźwięk jest bardzo podobny. Na wykresie tygodniowym widzimy, tak jak na rynku euro do złotego, że jest swego rodzaju zawahanie, dodatkowo na linii trendu. Na rynku funta jest naj, na rynku funta złotówka jest najsłabsza. Kolejny tydzień z rzędu są wzrosty, wybiło się ponad poziom trzydzieści, czy ponad poziom pięć zero cztery za, za funta. Na wykresie dziennym widzimy, że jednak wciąż poruszają się w kanale cenowym. Należy poczekać, czy zostanie poziom trzydzieści osiem i dwa potraktowany jako wsparcie, czy po prostu go przebiją i pójdą w dół. Jeżeli złotówka zacznie się umacniać na każdym innym rynku, także i tutaj to będzie miało miejsce. Jednak sama, sam funt bardzo zyskuje na wartości na, na rynkach, tak więc e, prawdopodobieństwo tego, że tutaj będą spadki, jest dużo mniejsze. Znaczy te, te, te spadki będą po prostu miały mniejszą skalę. Tak więc perspektywa na kolejny tydzień jest taka, że złotówka prawdopodobnie może wrócić do, do trendu spadkowego. Dziękuję bardzo.